Jak myślisz, wszyscy?
Zaprośmy jeszcze ziomków z drugiej C.
Stara, ale na wydarzeniu jest już 200 osób.
Ale to tylko 5, nikt nie zauważy.
No w sumie starych nie ma, no to jolo.
Halo, siemanko.
No cześć.
Cześć, wpadasz dzisiaj do mnie, słuchaj, mam wolną chatę, bo mój współlokator wyjechał.
No ale przecież każdy ma wolną chatę i to codziennie. Jesteśmy na studiach. Dawaj do mnie!
Przecież mówiłam, żebyście zdjęli buty! Bardzo śmieszne! Możecie zejść ze stołu? Halo, to mój dom!
Olej, chyba nie będę dzisiaj przesadzać, tu mam kartkówkę z Majzy.
Nie no, rozumiem. Szkoła najważniejsza.
Ej, może w sumie skończmy już imprezę, bo jutro mamy kolokwium.
Słucham? Słyszysz to? No nie. Nadia całuje się z jakimś randomowym typem. I to z języczkiem!
Tylko tam bezpiecznie.
Wychodźcie stąd, starzy wracają, 22 już.
No hej, to o której będziesz?
Dobra, będę gdzieś o 22.
O 22? Kto zaczyna imprezę tak wcześnie? Bądź o północy chociaż.
No dobra.
No to co, prawda czy wyzwanie?
Wyzwanie.
Idź do sklepu kupić prezerwatywy.
Nie. Nie zrobię tego.
Ha, tchórz!
Możecie mnie tak nazywać, ale nie zrobię tego.
A, tchórz, tchórz!
To co, pytanie czy wyzwanie?
Wyzwanie.
To może pójdź do sklepu i kup prezerwatywy.
Ile ty masz lat?
No nie wiem, nie jestem przekonana.
To może się wymieńmy.
Dobra. Nie, no to też nie to.
A ty w czym idziesz? No zostaję w tym. Przecież to tylko domówka.
Na studiach to dopiero będą imprezy.
W gimnazjum to były domówki.
Nie, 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 nie.
Gra to gra.
Gra to
gra, no. Gra to gra.
Musisz.
O, ty chciałaś wyzwanie, to może ty i Krzychu weźmiecie to i pójdziecie razem do sypialni. Zgoda?
Uwaga, zobacz, co mój tata ma w barku.
Zero abstynencji, same zgody!
Dobrze.
Patrz, Nadia schowała tu wódkę.
To chodź, wypijemy i dolejemy wody, na pewno się nie skapnie.
Dobra, trzymaj.
Nie, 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 przecież ja nie piję.
Słyszeliście?
Ej, a ty czemu nie pijesz?
Wiesz co, samochodem jestem.
A, to szanuję, szanuję.
O, to może mnie podwieziesz?
O, i mnie też, mnie też.
No dobra, zastanowimy się, dziewczyny, zastanowimy się.
Dostanę czwórkę z Majty.
Ej, uwaga, uwaga, puszczę wam hita. Uwaga.
No. Weź ją!
Ej, ale to jest fajne, fajne.
Ale wiocha! Ej, ej, kochani, dajcie mi coś włączyć!
No nie klasyk! Czarne oczy, ich nie przeoczysz, więcej nie.
Mój brat ma tutaj jakiś dziwny, śmieszny. O, patrz! Co to jest? Czekaj. Wow! O Boże! To chyba jest to, patrz.
Czekaj, no musimy znaleźć gdzieś te gumki, one gdzieś tu są, na pewno gdzieś tu muszą być, czekaj.
No, no.
Ty, jest, mam, dobra, dawaj, dawaj, chodź, idziemy.
Uff, dostałam szlaban od rodziców.
Nic mi nie mów, dostałam mandat.
Ej, czekaj, czekaj, pomożemy ci.
Nie, poczekaj, pomożemy ci, dawaj, chodź.
A my idziemy jutro!
Pa, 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 pa.
No i wtedy jak przyszłam do tej dziewczyny, to ona mówi ci:
Pa, na razie, pa.
No dzięki.